Planując wydatki na studia na Wydziale Architektury, należy wziąć pod uwagę fakt, że będzie potrzebne sporo pieniędzy, że kwoty potrzebne są trudne do przewidzenia, jak również to, że będą potrzebne różna ilość pieniędzy w różnym czasie. Najtrudniej przewidzieć wydatki na pierwszym roku, ponieważ wtedy trzeba niestety ponieść koszta zorganizowania sobie miejsca pracy, trzeba ponieść koszty zakupu chociażby sprzętu komputerowego. Jednak później raz zakupiony sprzęt przez kilka lat powinien posłużyć i będzie się płacić jedynie za bieżące naprawy. Dlatego później te kwoty są mniejsze. Problem na pierwszym roku jest również taki, że prace na pierwszym roku, przynajmniej w moim wypadku, ale prawdopodobnie niewiele się tu zmieniło, mają troszeczkę inny charakter niż w późniejszych latach. Tak więc na przykład o ile w późniejszych latach dosyć łatwo jest przewidzieć koszt chociażby wykonania plansz do zaliczenia projektu architektonicznego, o tyle na pierwszym roku trudno tą kwotę przewidzieć. Dzieje się tak, ponieważ już na początku zajęć można odczytać w regulaminie przedmiotu, że na przykład na koniec przedmiotu prowadzący spodziewa się ujrzeć określoną ilość plansz, na przykład od 5 do 7, czyli przeciętnie 6, o formacie 100 na 70, na sztywnym podkładzie. I mając te informacje, można po prostu sprawdzić, ile w sklepiku kosztuje tektura o tym formacie, można sprawdzić, ile kosztuje wydruk wielkoformatowy tej wielkości i już mniej więcej wiadomo, z jakim wydatkiem na koniec semestru można się liczyć, jeżeli weźmie się pod uwagę wszystkie konieczne do przedstawienia projektów plansze ze wszystkich przedmiotów. Gorzej jest na pierwszym roku. I tutaj jako przykład mogę podać, że jedna z koleżanek ode mnie z grupy wymyśliła sobie na przykład jako pracę zaliczeniową wykonanie na zamówienie u szklarza akwarium. I to jeszcze z żywą rybką w środku. Proszę bardzo, można <laughs> oczywiście i taką mieć i taki pomysł. Dodam, że była to w tym akurat konkretnie temacie, chodziło o zilustrowanie przestrzenne pojęcia i w tym temacie koleżanka miała najlepszą pracę w grupie. Tym niemniej w trakcie ocen niestety doszło do wypadku, ponieważ woda z akwarium zaczęła uciekać.
No i koleżanka była poszukiwana po całym wydziale, aby ratować rybkę. Dodam, że niestety akwarium trzeba było naprawić, ponieważ wszystkie prace z całego roku należało przedstawić na zbiorowej wystawie, na wystawie zaliczeniowej pod koniec roku. Także akurat ta praca wygenerowała dodatkowe koszty w postaci konserwacji <laughs> akwarium i niestety ostatecznie jednak trzeba było zakupić drugi egzemplarz rybki, ponieważ oryginalna rybka niestety nie doczekała wystawy końcowej. Tak więc na pierwszym roku, w zależności od tak naprawdę od intencji twórczej, można się wpędzić naprawdę w niemałe koszty.